Cześć wszystkim! Witamy serdecznie na kanale Tropical. Jestem Marcin, a to jest...
Marcin, cześć.
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o żywieniu ryb. Zaraz, znowu o żywieniu ryb?
No właśnie znowu. Żywienie ryb to jest bardzo obszerny temat, natomiast w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o żywieniu narybku oraz małych gatunków ryb.
Rzeczywiście temat ciekawy, zwłaszcza w odniesieniu do narybku. Jako biolog mam świadomość, że żywienie narybku wymaga specjalnego podejścia, przygotowania. Nie wiem, trzeba zwrócić uwagę na częstotliwość karmienia, na to, czym karmimy ryby, trzeba pilnować parametrów wody.
Tak, ale tak naprawdę samo doprowadzenie ryb do tarła czy do wylęgu narybku to jest połowiczny sukces, bo przede wszystkim problemem zawsze pozostaje jego wykarmienie. Mamy gatunki ryb, które mają tak mały narybek, że musimy przygotować im specjalistyczny pokarm, chociażby zieloną wodę, larwy artemii, bądź też nicienie mikro.
Zielona woda, czyli takie mikroskopijne glony, zielenice.
Dokładnie tak.
No, bezsprzecznie, jeśli akwarysta chce się cieszyć dużym przychówkiem w ryb po tarle, no to faktycznie trzeba się do tego dobrze przygotować. Jedną z najważniejszych rzeczy, jakie powinien zrobić, jest dobranie odpowiedniego rodzaju pokarmu do wymagań żywieniowych danego gatunku. Tropical w swojej ofercie ma 4 produkty, które idealnie zabezpieczą potrzeby pokarmowe różnych grup ryb. To jest m.in. Mikro-Vit Basic, Mikro-Vit Hi Protein, Mikro-Vit Vegetable, no i Mikro-Vit Spirulina.
Tak, ale właściwie jest jeszcze piąty. Mam na myśli tutaj Pro Defence Micro. To jest również pokarm przygotowany w proszku. Musimy wziąć pod uwagę, że tego typu pokarmy głównie nadają się do narybku, który jest dość duży, w sensie rodzi się dość duży, czyli tak, natomiast no, myślę też o rybach, które się wyklują i po postaci larwalnej przechodzą już do narybków odpowiedniej wielkości.
Czy takie żyworodne, jajo żyworodne.
Chociażby właśnie ryby żyworodne, mieczyki, gupiki, molinezje, ryby pielęgnicowate, skalary, różnego rodzaju inne pielęgnice. Jak najbardziej ten pokarm będą jadły.
Myślę, że w tym momencie warto też podkreślić, że te pokarmy świetnie też nadają się dla tych miniaturowych gatunków ryb.
No tak, trzeba wziąć pod uwagę, że nanoakwarystyka jest cały czas bardzo popularna.
No właśnie.
W sklepach możemy kupić bardzo dużo, nadal bardzo dużo małych gatunków ryb, począwszy od popularnych neonów Inessa, poprzez neony simulansy, przez różnego rodzaju mikrorasbory, chociażby i żyworódki Endlera, w przypadku których samce są też dość małe.
No tak. Mhm.
Także jak najbardziej możemy te ryby nadal karmić dodatkowo również pokarmami w proszku. No a w przypadku ProDefense'a musimy wziąć pod uwagę jego właściwości wzmacniające układ odpornościowy.
Okej, a jak ten narybek już trochę podrośnie, to jaki pokarm byś zaproponował?
To na pewno SuperVit Mini Flake to jest uniwersalny, wieloskładnikowy pokarm. Pokażę, jak on wygląda.
Okej. Faktycznie, SuperVit Mini Flakes to jest jeden z nowszych produktów w naszej ofercie. On świetnie sprawdzi się między innymi też do karmienia tych mniejszych gatunków ryb, do tej nanoakwarystyki, jakieś ryżanki, miniaturowe rasbory, czy te żyworódki Endlera, o których wspomniałeś.
Tak jest.
No okej, ale jeśli mamy gatunki ryb, które no dość niechętnie podpływają do powierzchni wody, żeby żerować, jakie pokarmy granulowane byś zaproponował?
Znaczy, przede wszystkim wspomnę jeszcze o tym, że pokarmy płatkowane również możemy zanurzyć, czyli wystarczy tak naprawdę wziąć je w palce, wsadzić do wody, odczekać chwilę i one i tak zaczną opadać na dno.
No.
Takie karmienie często, często jest stosowane w przypadku akwarystyki morskiej, ponieważ tam nie zawsze ryby chcą jeść z powierzchni.
Mhm.
Natomiast oczywiście, jeżeli chodzi o granulaty, drobne granulaty, to w swojej ofercie też mamy bardzo dużo pokarmów.
Mhm.
Ja tutaj przygotowałem do pokazania chociażby NanoVit, ProDefense XXS, Mini Granulat SuperVit oraz Super Spirulina Forte w formie drobnego granulatu.
Mhm. No tak, i to są pokarmy, które dają możliwość wykarmienia ryb o różnych preferencjach żywieniowych. Czyli idąc po kolei, taka spirulina świetnie się będzie nadawała dla roślinożerców. Taki NanoVit granulat to będzie dobre rozwiązanie dla mięsożerców. No a jeśli chodzi o ryby wszystkożerne, no to będziemy używać SuperVit Mini Granulat.
Tak, natomiast ProDefense sprawdzi się w przypadku wszystkich tych ryb.
Między innymi pewnie dlatego, że zwiększa odporność ryb dzięki swoim właściwościom, tam obecność pałeczki siennej.
Dokładnie tak. Tak jest.
Zastanawiam się nad wykorzystaniem tabletek w żywieniu tych drobnych gatunków ryb i narybku. Takie tabletki po wrzuceniu do wody rozpadają się na bardzo małe fragmenty, które idealnie pasują do otworu gębowego tych mniejszych gatunków albo narybku.
No tak, NanoVit, który zaprezentowaliśmy tutaj, to są przede wszystkim tabletki, które z jednej strony są płaskie, z drugiej są wypukłe, czyli z tej płaskiej strony możemy je przykleić sobie do szyby, więc one, tak jak powiedziałeś, rozpuszczając się na te drobne kawałki, bardzo fajnie ułatwiają rybom karmienie, aczkolwiek i tak sporo z tego już zjedzone z samej tabletki. Natomiast możemy też ją wrzucić na dno, ona się delikatnie turla, więc też sporo tych rybek tam się na pewno wyżywi.
Mhm. Nie wiem, czy wiecie, ale Marcin jest doświadczonym hodowcą ryb. Marcin, opowiedz nam trochę tych takich smaczków hodowlanych.
Znaczy, no, przede wszystkim przez te trochę lat już, kiedy hoduję ryby, no, rozmnażałem różnego rodzaju ryby, także począwszy od takich prostych ryb, jak chociażby ryby żyworodne, czyli gupiki, mieczyki, molinezje, platynki, żyworódki Endlera, które mam zresztą do dziś, poprzez pielęgnice i mniejsze, i większe, skalary, nawet dyskowce zresztą przez jakiś czas.
Okej. Okay.
No chociażby, wiesz, rozmnażałem różnego rodzaju bystrzyki, różnego rodzaju kiryski, zbrojniki, także no powiedzmy przerobiłem sporo z tych rybek. Myślę, że zawsze pozostaje niedosyt, zawsze są gatunki, które chciałoby się rozmnożyć, a dla każdego akwarysty jest to na pewno przepiękny widok, no, chociażby, wiesz, zobaczyć parę bojowników w tym momencie, chociażby kiedy samiec buduje to piankowe gniazdo, tak, sam ten akt tarła wygląda niesamowicie.
To gniazdo pianowe, no.
W przypadku pielęgnic jakieś kopanie dołków, w których często jest składana ikra, czy czyszczenie skały, na której ta ikra będzie składana.
Mhm.
Wiesz, no, nawet te żyworódki, które gdzieś tam możemy zaobserwować, rodzące, żywe, młode, które gdzieś tam w połowie opadając na dno akwarium się nagle rozwijają i tak, dokładnie, dokładnie.
Jak w National Geographic.
Mamy to blisko siebie, możemy to obserwować. Na przykład muszlowce, które, wiesz, razem z samicami siedzą na rybek siedzący w muszli, gdzieś tam powoli, nieśmiało wypływa.
Mhm.
To jest na pewno przepiękny widok. W przypadku nawet kogoś, kto rozpoczyna swoją karierę z akwarystyką, zakupując kilka rybek, jeżeli są wśród nich chociażby ryby żyworodne, nie wiem, gupiki, no to po pewnym czasie, wiesz, często czyta się gdzieś tam w internecie, że o jest, mam pierwszy narybek, wiesz, pierwsze dwie sztuki są, no ale jest to na pewno zawsze coś, co nas cieszy.
Bo przede wszystkim w wielu przypadkach doprowadzenie do tego tarła to jest jednak przygotowanie odpowiednich warunków, czyli tutaj musimy poczytać, przygotować się do tego.
Mhm.
No jeżeli spełnimy te warunki, no to na pewno mamy tą frajdę, stąd też myślę, że ten temat samego żywienia jest bardzo ważny.
No właśnie, jakbyś tak miał podsumować z historii Twojego doświadczenia, jakie są najczęstsze błędy przy żywieniu małych ryb?
Mhm.
Czego unikać,
Mhm.
kiedy karmimy?
Na pewno, wiesz, takie największym problemem często dla mnie, tak jak ja zauważyłem, to jest podawanie zbyt dużego pokarmu. Tutaj naprawdę musimy zwrócić uwagę, że są gatunki, które są bardzo małe i tam naprawdę musimy odpowiednio przygotować się do ich karmienia.
Czyli to ta zielona woda, o której mówiłeś.
Takie chociażby czy nicienie mikro, które się też czasem bardzo dobrze sprawdzają.
Mhm.
Innym takim błędem częstym to jest, no niestety, ale przekarmianie narybków. W momencie, kiedy przekarmiamy narybek, tak naprawdę wpływamy na parametry wody. No, jeżeli wpłyniemy na nie zbyt drastycznie, zbyt negatywnie, no to możemy ten narybek stracić.
Mhm.
Kolejnym problemem jest na pewno takie niedożywienie tych ryb, czyli tutaj też albo podaliśmy nie taki pokarm i one go po prostu nie jadły, albo podaliśmy go za mało.
Mhm. Czyli niewłaściwe. No.
No i rzecz bardzo dla mnie ważna to jest tak naprawdę sposób tego podania pokarmu. To znaczy się musimy wziąć pod uwagę, że na przykład narybek siedzący w jednym narożniku akwarium niekoniecznie będzie sam płynął do pokarmu, który podaliśmy w drugim narożniku akwarium.
Mhm.
Także musimy też skupić się na tym, żeby ten narybek tak naprawdę pływał w pokarmie.
To jest naprawdę dużo wyzwań. No, na szczęście Tropical w swojej ofercie ma kilkanaście rozwiązań, które pomagają przy żywieniu albo narybku, albo tych mikrogatunków.
Mhm. Tak.
Poczynając od tych takich najdrobniejszych, to są w formie proszków, idąc przez te mini płatki, a na mini granulatach, tych wszystkich, które tutaj pokazaliśmy, kończąc.
Mhm. Tak.
I to wszystko idealnie będzie gdzieś tam służyło w zależności od rodzaju ryb i ich wymagań.
Mhm. No dokładnie tak. No, zawsze jakby mając tak szeroką gamę pokarmów, zawsze znajdziemy coś dla siebie, znaczy konkretnie dla naszych ryb.
Mhm.
Musimy wziąć pod uwagę, że przez te 45 lat, już ponad 45 lat działalności, można powiedzieć, że firma Tropical wykarmiła już naprawdę generację ryb, wręcz, nie wiem, miliony lub jeszcze więcej.
Dzięki. No i tym optymistycznym akcentem pożegnamy się z naszymi widzami dzisiaj.
Mhm.
Jeśli Wam się podobało, zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia. Cześć!
Dzięki, cześć.